Cześć, witajcie w kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie kontynuacja filmu sprzed jakiegoś czasu. Dzisiaj pokażę Wam, jak kleję sobie schody zabiegowe. Zapraszam do oglądania. Jeśli chcecie skleić stopień zabiegowy, do tego będziecie potrzebować ołówek, metrówkę, kątownik, kątownik nastawny, kątownik e, i najważniejsze zeszyt. I od tego zeszytu może zaczniemy. Zeszyt jest bardzo istotny w tym wypadku, gdyż jest to zeszyt, gdzie są wszystkie moje pomiary z wszystkich jakichś tam wycen, wszystkie wyceny. I tak, pierwszy pomiar zawierał tylko i wyłącznie, mówimy teraz o schodach zabiegowych, tak? Czyli to jest część tam pomiaru, gdzie są jakieś stopnie proste, ale mówimy tutaj o stopniach w tym momencie zabiegowych. Pierwszy pomiar tylko i wyłącznie łapałem sobie długości, szerokości, żebym mógł w ogóle przygotować jakąś wycenę. Jak już to miałem gotowe, cena została klepnięta. Byłem na pomiarze drugi raz i wtedy już dokładnie sobie mierzyłem również kąty przy schodach zabiegowych. I jest to kluczowe, jeśli chcecie przygotować sobie, jeśli dobrze chcecie przygotować stopnie zabiegowe u siebie w pracowni. Na czym to polega? Idziecie na miejsce pomiaru i macie takie urządzenie. Jest to kątownik nastawny. Nie wiem, jakiej to jest firmy, prawdopodobnie, no prawdopodobnie przekłamuję te kąty, ale to nie jest istotne. Dlaczego? Tutaj macie skalę, prawda? Macie tutaj coś tam, widzicie, jaki to jest kąt. I przerzucacie sobie, muszę to odkręcić. W zależności jaki jest ten schód zabiegowy, ustawiacie sobie do jednej ściany, do drugiej ściany i łapiecie sobie dokładnie jaki tam jest, jaki tam jest kąt. Następnie w waszym zeszycie dokładnie zapisujecie, że na przykład, e, ok, tutaj, że w tym rogu jest sześćdziesiąt sześć, tutaj jest dwadzieścia trzy i zapisujecie dokładnie taką wartość, jak wam pokazuje ten kątownik. Nawet jeśli kątownik przekłamuje te kąty, to nie jest istotne, bo w tym momencie, kiedy ja już będę przygotowywał te stopnie u siebie, nastawiam ten kątownik dokładnie w tym samym miejscu, co był na pomiarze i mam gwarancję, że to jest ten sam kąt, nawet jeśli ten kąt różni się od tego, co jest w rzeczywistości. Na przykład jeśli ja tutaj mam zapisane sześćdziesiąt sześć, a tak naprawdę to jest sześćdziesiąt osiem, tak? To nie jest istotne, bo ten rozstaw, który miałem na pomiarze, rozstawiam sobie również podczas pomiaru.
I mogę od razu, mam wszystkie te stopnie zwymiarowane. Ja Wam pokażę tylko i wyłącznie na i przykładzie jednego stopnia, gdyż tutaj już jeden mi się klei, tutaj już drugi mi się praktycznie skleił, jeszcze będę musiał go rozcinać i strugać, kleić jeszcze raz. Nieistotne, my zrobimy sobie tutaj jeden przykładowy stopień, żebyście wiedzieli, jak to wygląda tak od A do Z. I co jest jeszcze istotne w tym momencie, te wszystkie wymiary tutaj, które mam, reprezentują sam stopień betonowy, czyli nie stopień, który docelowo będę robił, tylko tak jak na pomiarze jest, jest beton, który jest zwymiarowany, tak mam zwymiarowane teraz te stopnie, które są w zeszycie. Czyli do tego, co jest, jeszcze muszę dołożyć nosek, tak? Czyli tą wystającą część poza beton, a która nie jest ujęta na tym rysunku. I tutaj ile dołożyć tego, prawda? No bo nosek wystaje trzy centymetry, przynajmniej w moim wypadku ja robię takie stopnie, gdzie nosek wystaje trzy centymetry poza, poza podstopnicę. Oczywiście jeśli dołożycie trzy centymetry, to będzie mało, z tego względu, że pamiętajcie, że jeszcze tam jest podstopnica, która ma dwa centymetry i jeszcze trzeba zostawić takiego luzu centymetr na wypadek, że no oczywiście na klej i na wypadek jakby tam były jakieś, jakieś przekrzywienia, coś było nierówne, czyli do betonu łącznie ja dodaję około sześć centymetrów, to jest takie minimum. Jeśli dodam siedem, spoko, nie ma problemu, później będę i tak go jeszcze na miejscu formatował, już na miejscu montażu, ale teraz podczas klejenia staram się dołożyć z przodu dodatkową, dodatkową lamelę, która jej szerokość będzie miała około sześć centymetrów. I teraz już stoję przy swoim stole, powiedzmy takim drugim roboczym. Ten stół jako ciekawostkę też zabieram zawsze na montaże ze sobą. Jest taki, jego stosunek wagi do, do jego możliwości jest ok, dla, dlatego go zabieram zawsze na montaż. I co robię? To jest moja ta krawędź, to jest krawędź stopnicy już docelowej. Czyli od tej krawędzi zaznaczam sobie ołówkiem sześć centymetrów, czyli rysuję pasek o szerokości sześć centymetrów i ten pasek reprezentuje właśnie tą część, która wystaje poza istniejący beton przy istniejących schodach, które będę okładał. Ja tu już mam ją zwymiarowane te sześć centymetrów. I już wcześniej to zrobiłem, tak jak mówiłem, dlatego że już kleiłem sobie wcześniejsze stopnie. I teraz skupmy się na schodzie numer siedem. Oczywiście ka-, wszystkie stopnie są zwymiarowane. Ja może w tym momencie zrobię Wam jakieś takie zbliżenie na ten stopień.
Dobra, i jak widzieliście, albo widzicie, z przodu główny, z przodu najszerszy fragment ma sto dwadzieścia dwa centymetry. Tutaj mój stół ma około chyba sto sześćdziesiąt, więc zaznaczam sobie po prostu gdzieś jakiś punkt początkowy. Niech on będzie na przykład tu. I od tego punktu zaznaczam sobie sto dwadzieścia dwa centymetry. Żeby, i to musicie już zrobić w miarę dokładnie, żeby Wam te kąty się gdzieś tam nie porozjeżdżały, dlatego ja przy wymiarowaniu z metrówki korzystam, y, liczę od dziesięciu centymetrów i wtedy zrobię to raczej dokładnie, więc w tym momencie zaznaczam nie sto dwadzieścia dwa, tylko sto trzydzieści trzy, czyli odejmuję te dziesięć centymetrów. Dobra, mamy. Czyli mamy dwie konkretne linie, które zaznaczają nam dwie skrajne wartości, czyli początek, koniec schoda. I w tym momencie patrzymy się jeszcze raz na mój rysunek. Widać? Może widać. Tutaj mamy kąt dwadzieścia dwa do dwadzieścia cztery. Tutaj ta skala nie jest jakaś bardzo dokładna i czasem ciężko y, odczytać, co tutaj, co tutaj jest, ale jak mamy dwadzieścia dwa, y, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, to tak też go ustawiam. No, to jest pewnie gdzieś tyle. I biorę teraz ten kątownik i tutaj od punktu początkowego zaznaczam linię. Zaznaczam linię, zaznaczam linię, jest, która, e, reprezentuje kolejną krawędź. Teraz potrzebuję coś w miarę długiego. Niech to będzie szyna od zagłębiarki i po prostu przerysowuję tą linię dalej. Niech na razie tak będzie. Jeśli się okaże, że ona jest za krótka, będę sobie ją jeszcze dodatkowo przedłużał. Czyli mamy jeden kąt. E, kolejny kąt. I tutaj właśnie zwróćcie uwagę, jest napisane sześćdziesiąt sześć, a ewidentnie ten kąt jest rozwarty. Dlaczego tak jest? Ponieważ znowu ja się nie patrzę, jaki tam jest konkretnie kąt, tylko to, co mi wskazuje mój kątownik. Kątownik jest oczywiście, ma tam sto osiemdziesiąt czy więcej, dlatego ta skala jest taka, jaka, jaka jest. Zaznaczamy sobie sześćdziesiąt sześć, to jest tyle. Tutaj są dwie skale sześćdziesiąt sześć. Jedno jest takie sześćdziesiąt sześć i to jest rzeczywiście kąt sześćdziesiąt sześć stopni, a drugie to jest sześćdziesiąt sześć Takie. Dobra, mamy sześćdziesiąt sześć. Teraz oczywiście idziemy do tego drugiego punktu i zaznaczamy tą linię pod takim kątem, jaki jest wskazany. I cóż, tak samo można sobie przedłużyć tą linię troszeczkę dalej. Przepraszam Was za bałagan, ale cóż, tutaj się pracuje. Cyk. Ten bok ma sześćdziesiąt trzy centymetry, ten bok ma sto pięćdziesiąt dwa centymetry i w tym momencie mogę to zaznaczyć, pamiętając, że to sześćdziesiąt trzy nie jest liczone od początku mojego stołu, tylko od tego fragmentu sześć centymetrów, czyli dokładnie od tego miejsca, gdzie mi się przecinają linie. Dlatego ja to teraz sobie zrobię. sześćdziesiąt trzy centymetry to jest gdzieś tutaj. Jak wynika, tą linię muszę sobie, tą długą muszę sobie przedłużyć. Pewnie wy jej w ogóle nie widzicie. Może tak zrobię, może będzie odrobinkę lepiej. Ja na pewno muszę sobie ją przedłużyć, bo widzę, że te punkty nie będą mi się przecinać w żaden sposób. Więc to teraz zrobię. Dobrze. I tutaj, czyli mam teraz narysowaną e, tą krawędź, tą krawędź, tą krawędź. Tutaj po sześćdziesięciu trzech centymetrach e, załamuje się pod kątem prostym i ten ostatni boczek powinien mieć około dwunastu centymetrów. Dlatego teraz w tym momencie już biorę mój kątownik i zaznaczam tutaj linię. Widzicie? Nie widzicie. Może widzicie. Kontrolnie się patrzę. No i wszystko się fajnie zgadza. I co mam w tym momencie? Po co to w ogóle Wam pokazywałem? W tym momencie na moim stole roboczym mam całkowicie zwymiarowany stopień zabiegowy, który muszę w tym momencie skleić. Czyli do tego rysunku, który mam na stole, ołówek wyznacza linie zewnętrzne. Mogę dobierać kantówki, które mi są potrzebne do sklejenia tego schoda.
No i jak widzicie, wyszedł mi taki póki co dziwoląg. Muszę to w tym momencie po prostu skleić. Ale ponieważ ja wcześniej miałem już te, te, te lamele, miałem strugane, ale to już jakiś czas u mnie leży, więc najlepiej w tym momencie jeszcze raz sobie je delikatnie przestrugać, tak żeby kąty idealnie do siebie pasowały, żeby powierzchnia klejenia była możliwie jak najbardziej super przygotowana. Więc ja co muszę zrobić? Pozaznaczam sobie tylko i wyłącznie raz, dwa, trzy, cztery, żebym wiedział, jaka jest kolejność tych lameli. Nie patrzę się na razie, w tym nawet jakbym zrobił teraz chaos, poprzesuwał to, nie ma z tego, nie ma problemu, bo później jak je przestrugam ponownie i jeszcze raz będę układał do szablonu i wtedy dopiero będę zaznaczał, gdzie konkretnie dana lamela ma mieć swoją pozycję do sklejenia. Ponieważ struganie, które będę robił w tym momencie, to jest tylko i wyłącznie struganie takie, nazwijmy to, zgrubne. Ustawię sobie prędkość skrawania na dość wysoką, żeby po prostu cały ten proces odbył się szybko. Nie jest to struganie takie pod finish. To będzie jeszcze raz strugane, wtedy będę strugał to dużo wolniej, ale tak jak mówię, na razie mogę sobie ustawić długą, dużą prędkość skrawania. A w tym wypadku regulacja jest dość spora, bo możemy ustawić prędkości od czterech metrów, e, jakie kubowe? Metrów na minutę do szesnastu metrów na minutę. Pokażę Wam, jak wygląda struganie z prędkością cztery metry na minutę. I stosujemy je bardziej właśnie pod finish, jeśli chcemy, żeby powierzchnia była idealna. Widzicie, jak wolno ucieka? A teraz jak zwiększę prędkość, Przy zwiększonej prędkości szesnaście metrów na minutę praktycznie trzeba gonić na drugi koniec maszyny, bo struganie odbywa się naprawdę bardzo szybko. Po przestruganiu wystarczy tylko i wyłącznie znowu po kolei poustawiać wszystkie lamele już konkretnie do linii, które mam narysowane na moim blacie i będziemy mogli zabrać się za klejenie. Moje lamelki są ułożone w ten sposób, w jaki sposób będą klejone. Jak zauważycie, narysowałem sobie dwie linie z dwóch stron. Wcześniej kiedyś te linie służyły mi, były to miejsca, gdzie robiłem nacięcia na lamelki. W tym momencie te linie służą mi tylko i wyłącznie po to, żebym przekładając wszystkie te lamele na prasę, żebym wiedział dokładnie, w jakiej pozycji jedna do drugiej ma być sklejona. I ja teraz sobie wezmę i, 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 i ściągnę moją stopnicę zabiegową, która jest w tym momencie już sklejona i będę zabierał się za klejenie konkretnie tej, którą tutaj widzicie na moim stole. No dobra, tutaj mi się klei i teraz zrobimy tak jak w dobrym program-, programie kulinarnym, więc tutaj mi się już marynuje, ale ja za ten czas, jak nie widzieliście, to przygotowałem sobie coś innego i teraz wrócimy do tej już stopnicy zabiegowej i pokażę Wam co dalej. Gdybym miał strugarkę, która struga na sześćdziesiąt pięć centymetrów, to od razu bym to włożył w strugarkę, ale tak nie jest. Mam strugarkę, która jest, ma strugę na pięćdziesiąt, więc muszę to teraz tak sprytnie, oczywiście to jest w całości sklejone, i muszę to tak sprytnie podzielić, żeby po prostu udało mi się to e, przestrugać na mojej strugarce. Mógłbym po prostu uciąć na pięćdziesiąt i dostawka, ale utnę gdzieś po prostu w połowie, tak żeby dodatkowo jakąś jedną z szerokich lamel dodatkowo przeciąć na pół. Zawsze to lepiej zrobi mojej klejonce.
Jeszcze na pewno w tym momencie ktoś się będzie chciał zapytać, to dlaczego od razu sobie nie skleiłem powiedzmy tam, nie wiem, trzydzieści centymetrów i reszta. Ponieważ tak mi jest łatwiej, mogłoby się wydawać, że dodatkowe klejenie, smarowanie klejem, ale tak naprawdę łatwiej mi po prostu skleić jeden duży blat i później zastanawiać się, co z nim, co z nim zrobić. Ja już tutaj widzę taką jedną troszeczkę szerszą lamelę i ją prawdopodobnie przetnę w tym momencie na pół. Dwa takie fragmenty, które będą osobne, włożę w strugarkę, przestrugam i wszystko będę kleił do kupy. Po przezbrojeniu maszyny na grubościówkę ustawiam prędkość skrawania na najmniejszą, pamiętając o tym, że to już jest ostatnie struganie, chcemy, żeby powierzchnia była idealnie gładka. W tym momencie widzieliście struganie formatek od spodu. Mają one dokładnie tą samą grubość i jedna, i druga, ale zrobię jeszcze jedno przejście przez grubościówkę. Tym razem będę strugał od góry i dosłownie obniżę się o jedną, o dwie dziesiąte milimetra, tak żeby tylko i wyłącznie wyrównać tą idealnie już drugą górną powierzchnię, czyli tą, po której będziemy chodzić. Tak przestrugane e, moje elementy będę ze sobą kleił.
I w ten sposób przygotowaną klejonkę w tym momencie wystarczy porządnie skleić. Jak widzicie, powierzchnia jest już teraz idealna, pomimo tego, że to jest oczywiście ze sobą niesklejone, ale po wyrównaniu nawet tak palcami jest idealnie gładko. Ja Was nie będę, nie będę już tym zanudzał, bo jak kleić takie coś, no to już widzieliście, choćby nawet przed chwilą, więc ja sobie to już na spokojnie skleję. Po sklejeniu jest już dość późno, więc do dalszego etapu nie będę przechodził. Ja sobie to zostawię do następnego dnia, będę to dalej obrabiał. W tym momencie wystarczy tylko i wyłącznie na tym stopniu, który jest już sklejony, przerysować jeszcze raz ten rysunek pochodzący z mojego zeszytu, dociąć oczywiście zostawiając sobie z każdej strony delikatny zapas, tak żeby już na miejscu montażu można było taki stopień sformatować. Następnie wystarczy wyfrezować, tak jak widzieliście na moich innych filmach, miejsce na podstopnicę, na oświetlenie L E D, zaokrąglić same rogi i to wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Jeśli się podobało, proszę o łapkę w górę, proszę również o komentarz i widzimy się już niebawem. Widzimy się w środę, więc zapraszam Was już w środę do oglądania odcinku. Trzymajcie się, cześć!